Witajcie. Nie bez powodu stoję tak ubrana, a za mną stoi Daisy nie w swoim wybiegu, ponieważ na dzisiejszy dzień przygotowałam dla Was taki mini vlog z pokazania mojego pierwszego przejazdu z crossu. Dostałam propozycję, by nagrać właśnie taki filmik, gdzie pokażę Wam mój pierwszy raz z crossem. Ja osobiście zawsze chciałam spróbować crossu, ale jednak wiedziałam, że do crossu są potrzebne dość dobre umiejętności jeździeckie i myślę, że to jest w końcu dobra pora, by spróbować tego crossu. I w tym celu szukałam jakiejś osoby, która byłaby w stanie poświęcić dla mnie czas, by przygotować mnie przed takim pierwszym przejazdem crossowym. I udało mi się znaleźć. Ja cross i ogólnie te treningi odbywałam na placu w Jorvik na klaczy Daisy. Dla niewtajemniczonych Daisy to jest moja tymczasowa klacz, którą mam pod opieką i ją trenuję. No i ta trenerka porobiła mi parę zdjęć, między innymi po to, bym miała na właśnie ten filmik. Zanim zaczęliśmy stricte gdzieś jeździć w tereny, to najpierw na placu byłam przygotowywana pod kątem takim technicznym, czyli ćwiczyłam po prostu technikę i skakałam z Daisy jakieś pierwsze crossowe przeszkody. No i po tygodniach takich treningów przyszła pora, by spróbować pierwszy raz takiego crossu w terenie. Sam teren został już przygotowany i odbędzie się on właśnie w moim pensjonacie prywatnym Velmora. Zapraszam do mojego przyjazdu crossowego.
Teraz chciałabym Wam zrobić taki ode mnie krótki komentarz. W tle macie Daisy, która jest teraz właśnie po tym przejeździe crossowym. Miała takie małe spa, bo była dość spocona, bo ogólnie dzisiaj był bardzo ciepły i słoneczny dzień i tak miało być. Tak było zaplanowane pod właśnie ten przejazd w terenie. No i ogólnie tak, Daisy dalej ma dużo energii. Jak możecie zobaczyć, jeszcze sobie bryka.
biega. Ma ona naprawdę dużo energii w sobie, jest naprawdę energiczną klaczą. Ona uwielbia właśnie skoki, cross. W przeciwieństwie do mnie, <laughs> ponieważ ja po tym przejeździe crossowym byłam tak spocona, zmachana, zadyszana, że nie byłabym w stanie dla Was cokolwiek powiedzieć. Totalne emocje, taki szok i jeszcze byłam cała spocona. Dosłownie musiałam wrócić się cała umyć. Ale no właśnie dla Daisy to po prostu normalnie jak rozgrzewka. Ale się cieszę, zazwyczaj robię z nią właśnie te skokowe treningi, a ona jest też koniem pod cross, więc cieszę się, że mogła chociaż raz ze mną zaznać tego treningu crossowego. Jeżeli chodzi o mnie, to jestem bardzo zadowolona z przejazdu, mimo że na pewno z perspektywy osoby, która trenuje dość mocno cross, wcale nie był to jakiś super dobry przejazd, czy w ogóle nawet nie wiem, czy był dobry. Myślę, że był w miarę, był po prostu wykonany w porządku, ale naprawdę dużo trzeba byłoby w mojej technice i w mojej jeździe poprawić. Trenerka uważa, że jak na pierwszy przejazd przejechałam dobrze, ale tak jak wspomniałam wcześniej, na pewno trzeba dużo poprawić, dużo poćwiczyć. Ja osobiście, moje wrażenie jest takie, że ja polubiłam cross, ale zdecydowanie ujeżdżenie to jest moja smykałka i raczej crossu nie zamierzam trenować, raczej wolę pozostać przy ujeżdżeniu. Raczej nie mam aż takich ambicji, żeby iść w WKKW, ale no nie wiem, co przyniesie przyszłość, może jednak zmienię zdanie, ale raczej chcę spełniać się w ujeżdżeniu. I na sam koniec dnia przychodzi moja pora do zajścia do pobliskiej kawiarenki w moim prywatnym pensjonacie Velmora. Nie jest to kawiarenka czy też restauracja tego pensjonatu, wybudowali się koło nas i dzięki temu uczniowie, pensjonariusze i także ja jako właścicielka mamy zniżkę na ich menu, ale w żadnym wypadku nie jest to nasza kawiarnia. Ja po pracy z moimi końmi zazwyczaj pod wieczór zachodzę właśnie do takiej kawiarni i zamawiam sobie coś do jedzenia. Najczęściej to po pierwsze musi być kawusia i zazwyczaj zamawiam sobie jakieś ciastko. W tym wypadku zamówiłam i czekałam właśnie na kawkę z croissantem. Czeka mnie jeszcze dużo pracy mailowej związanej z moim sklepem Joker Fit, który prowadzę i dlatego dawka energii się przyda. Sam dzień był naprawdę dość udany. Praca z Fantomem, praca z Landbell, dalsza praca z ziemi, z Eclipse i Domino oraz przejazd crossowy, który udało mi się dla Was nagrać. Ja dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Przypominam o łapce w górze.
Generalnie, jeżeli wbijecie pod tym filmikiem 70 łapek w górze, to możecie być pewni, że dostaniecie kolejny filmik jak najszybciej, natomiast jeżeli nie wbijecie tych 70 łapek w górze, to niestety sam filmik zostanie dodany później. No i przed napisaniem komentarza przypominam, by zapoznać się z opisem, co jest coś dość dla mnie ważne i znów przypomnę o zostawieniu łapki w górze. No, ja już więcej nie przedłużam, także cześć!